Cześć kochani, witam Was po dłuższej przerwie. Fajnie jest znowu wrócić do nagrywania filmików dla Was. Mam mnóstwo inspiracji, a do dzisiejszego odcinka przygotowałam 5 stylizacji wiosennych, jeszcze nie letnich, takich typowo wiosennych. Można te stylizacje wykorzystać do pracy w biurze. Pierwszą stylizację mam już na sobie. Do tej stylizacji dobrałam koszulę w taki dość oryginalny wzór. Jest to fajna, przewiewna wiskoza, więc spokojnie się powinna sprawdzić na wiosnę. Koszula jest z aktualnej kolekcji H&M. Do tego dobrałam czarne spodnie z wysokim stanem. Dobrałam dość ciężkie buty. Chodziło mi o to, żeby zrównoważyć troszeczkę tą stylizację. W razie chłodniejszej pogody na dworze dorzuciłam do tej stylizacji czarną skórzaną kurtkę oraz jako akcesoria dodałam szarą torebkę. Mam na sobie kolejną stylizację. Tutaj wykorzystałam spodnie w kolorze jasnego brązu. Dość eleganckie. Są to spodnie z kolekcji tegorocznej z Zary. Tak samo ta bluzeczka. Do tego dobrałam czarne klasyczne czółenka z noskiem szpic. Stylizacja jest dość elegancka, myślę, że do pracy jak najbardziej. Trzecia stylizacja, też dość elegancka, z wykorzystaniem zielonych spodni. Muszę przyznać, że te spodnie naprawdę robią wrażenie i bardzo często dostaję komplementy, że mam fajne spodnie, jakie zakładam, także bardzo polecam. To spodnie z zeszłorocznej kolekcji Rize. Do tego dobrałam satynową koszulę. Jest to koszula z Zary w takim czarnym, głębokim czarnym kolorze. Bardzo fajna, dobrze się układa. Jeden minus, że jest to poliester. A do tego dobrałam czółenka, te same, które pokazywałam w poprzedniej stylizacji.
Tą sukienkę kupiłam w Carry. Jest ona naprawdę ciekawa. Z przodu jest namarszczana. Nie wiem, czy to dobrze widać na filmiku, ale jest tutaj cały przód bardzo ładnie namarszczony z siateczki. Natomiast wszędzie tutaj z góry i mniej więcej dotąd jest podszewka, także nic nam nie prześwituje. Dekolt też zrobiony idealnie, pięknie chowa biust, tak wiecie, akurat do biura jak najbardziej na tak. Sukienka jest dość przy ciele, więc podkreśla nam kształty, jednak tutaj mamy te namarszczenia, także coś tam potrafi też ukryć. Do tego dobrałam botki. Jest to takie wydanie wiosenne, kowboje. Taka stylizacja w chłodniejsze dni będzie bardzo fajnie się prezentowała z jeansową kataną. Pokażę oczywiście na sobie, jak to wygląda. Taka kurtka dodaje dość dużo luzu. Oczywiście kowbojki też sprawiają, że stylizacja jest bardziej na luzie, bardziej casualowa, a jednocześnie nie jest sportowa. Ostatnia już piąta stylizacja. Tym razem wykorzystałam koszulę, taką crop topową. Jest to koszula z Zary. Koszula jest w fajnym, błękitnym kolorze. Do tego dobrałam beżowe spodnie. Całość prezentuje się tak fajnie, wiosennie, lekko. Stylizacja jak najbardziej nadaje się do wyjścia do pracy. Do stylizacji dobrałam mokasyny w jasno-beżowym kolorze. Są to buty z ryłką. Na grubszej podeszwie, ale dość elegancko wyglądają. Fajnie uzupełniają stylizację. Były to już wszystkie stylizacje, jakie przygotowałam do dzisiejszego odcinka, także widzimy się w kolejnym odcinku. Będę wdzięczna, jeżeli dacie w komentarzach znać, która stylizacja podobała Wam się najbardziej. Oczywiście nie zapominajcie, jak Wam się filmik podobał, dać łapkę w górę oraz subskrybować mój kanał. Także pa pa!